Hejka kochani, witajcie w dzisiejszym odcinku na moim kanale. A dzisiaj zrobimy sobie Q&A, takie jesienne troszeczkę, ale Q&A. Więc zacznijmy. Na początek będą takie pytanka trochę prywatne, ale później będą takie pytanka trochę cringe'owe, takie o mnie i w ogóle, ale na początek będą takie właśnie lightowe pytanka. Więc pierwsze pytanie, jak masz na imię i nazwisko? Na imię mam Nikola, a nazwiska nie powiem, ponieważ ja mam coś takiego, że w internecie nie mówię nazwiska. No po prostu tak mam. Na imię jasne, ale nazwisko no po prostu nie podaję. Czy masz drugie imię? Jeśli tak, to jakie? Nie mam drugiego imienia, więc tak. Wolisz czarny czy szary? Ogólnie lubię te dwa kolory, ale jakbym tak miała wybrać, no to szary, tak bardziej. Co najbardziej lubisz pić? No to oprócz właśnie wody, bo lubię bardzo pić wodę, no to lubię różne soki. No ogólnie tak, nie lubię, czasami się napiję coli albo jakichś gazowanych napoi słodkich, ale rzadko bardzo, no po prostu nie lubię i nie chcę pić. Co najbardziej lubisz jeść? No to chyba żelki, tak najbardziej. A z czegoś zdrowego, no to lubię różne owoce. Warzywa też, ale warzywa to trochę mniej. Ulubiony serial, film. No to ja bardzo lubię jakieś kryminalne właśnie, czy jakieś filmy, horrory. No to właśnie ja właśnie lubię takie. Ale chyba moim najbardziej ulubionym no to jest Kryminalne Zagadki Las Vegas, to jest serial i to najbardziej właśnie takie kryminalne, coś związanego Właśnie ten film Kryminalne Zagadki Las Vegas oglądam od 7 lat. Znaczy, jak miałam 7 lat, to zaczęłam i oglądam do dziś. Ulubiony sport. No to chyba siatkówka. A jak nie siatkówka, to nie wiem, czy można to nazwać sportem, ale bardzo lubię właśnie gimnastykę i jakieś takie salta czy coś, bardzo właśnie dużo umiem, ale jakoś się tym bardzo nie chwalę. Czasami coś powiem właśnie w związku z tym, ale jakoś się nie chwalę tym. Do której klasy chodzisz? No to mogę powiedzieć, chodzę do 6. klasy. Masz Facebooka? Tak. I mam Instagrama i TikToka, a jeżeli po prostu nie macie Instagrama, a macie Messengera, to jest Messenger, na którym możecie do mnie pisać. Na Instagramie też zobaczyłam, że dużo osób do mnie pisze, więc po prostu no tak i wszystkie social media będą w opisie tego filmu. I we wszystkich, właśnie we wszystkich filmach w opisach macie. Masz Movie Star Planet? Nie. Nie, bo myślę po prostu, że to jest już po prostu przejedzone i takie trochę dziecinne. Ja wiem, że ja jestem jeszcze dzieckiem, ale lubię czasami wracać sobie i oglądać jakieś bajki, przypominać różne jakieś właśnie rzeczy, czy bawić się, nie wiem, skakankę, czy coś właśnie na dworzu, czy właśnie takie rzeczy, ale z gier to właśnie Movie Star Planet dla mnie jest już przejedzony i po prostu już tego nie lubię. Co chcesz dostać na urodziny? To jest takie pytanie prywatne w sumie, trochę moim zdaniem, ale urodziny miałam miesiąc temu i w sumie jeszcze nie wiem. A i dostałam telefon ogólnie, to jest... Dobra, następne pytanie. Ile masz lat? Lat mam 11. Ulubiony piłkarz. Nie lubię ogólnie gry w piłkę nożną, więc Nie, po prostu nie lubię tego i po prostu dla mnie to jest nudne. Grać w piłkę to czasem zagram, ale jakoś tak większego powodzenia z piłką nie mam, a z piłkarzy to też nie mam ulubionego i chyba nigdy nie oglądałam meczu, ale zawsze chciałam być na takim meczu na żywo, ale nigdy nie oglądałam. Jakby, no. Ulubiona gra komputerowa. Ulubiona gra komputerowa, no to chyba Ogień i Woda. Wiem, że to jest taka bardziej dziecina, ale ja ją bardzo lubię. Właśnie grać z moją przyjaciółką i w ogóle. No i jeszcze tam są takie ostateczne jakby pytania albo taka odpowiedź, że życzę powodzenia w karierze na YouTube i coś tam, coś tam, coś tam dalej. Okej, więc to były takie prywatne pytania, a teraz będzie chwila przerwy i poszukam takich bardziej cringe'owych czy coś w tym stylu, więc za chwilę wracam. Okej, znalazłam takie pytanka. To jest 40 przypadkowych pytań. Takich, no naprawdę jak patrzę na te pytania, to serio takie są przypadkowe, ale okej, nie są aż takie trudne, więc w sumie się cieszę. Pierwsze pytanie, gdzie byłaś 3 godziny temu? 3 godziny temu jest godzina 12:41 i 3 godziny temu byłam w domu i szykowałam się do nagrania tego filmu. Czy kiedykolwiek zjadłaś kredkę? Nie, nie, chyba tak, jak byłam małym dzieckiem, nie, ale nie przypominam sobie. Czy w odległości 3 metrów od ciebie jest coś różowego? Tak, poduszka różowa, koc różowy, różowa bluzka. Tutaj jest jeszcze różowy plecak. Przede mną jeszcze są różowe spodnie. Dokładnie jeszcze przede mną jest różowa kosmetyczka. Tam jest różowa pościel, jak widzicie też różowy koc. No trochę, a jeszcze różowe lustro mam tam. I powiedzmy czerwono-różowa poduszka, więc no jest dosyć dużo rzeczy. Czy masz na sobie skarpetki? Nie mam. Jestem bez skarpetek dzisiaj.
Czy byłaś w kinie w ciągu ostatnich 5 dni? Nie, nie byłam. Chyba od czasu kwarantanny, kiedy była kwarantanna, nie byłam w kinie. Czy jest ci gorąco? Nie, właśnie jest mi zimno, dlatego mam różowy koc. Co było ostatnią rzeczą, którą miałaś do picia? Dzisiaj woda. No. Co ostatniego jadłaś? Czekoladę. Gdzie byłaś w zeszłym tygodniu w tej chwili? No, w domu. Kim był ostatni gość w twoim domu? Gość oprócz moich rodziców? To tak, już wiem. To była w środę moja koleżanka. Bo właśnie szłyśmy na siatkę. Czy tęsknisz za kimś teraz? Oczywiście, że tak, ale nie powiem za kim. Jakie są twoje plany na dzisiejszy wieczór? Na dzisiejszy wieczór to chcę być w domu i oglądać sobie filmy i seriale i ogólnie. Kiedy ostatnio napisałaś? Nie rozumiem tego pytania i nie mogę go rozczytać. Który ostatnio napisał ci komentarz na Facebooku? Okej. Nie pamiętam, ale nie odpowiem na to pytanie, bo trochę w sumie jest bez sensu moim zdaniem. Co chcesz wiedzieć o przyszłości? O przyszłości to czy będę miała dobre wykształcenie i ogólnie. I czy będę nadal nagrywała na YouTubie i mieć social media i czy przeżyjemy w dobie koronawirusa i kiedy to się skończy. Więc takie są moje pytania. Czy masz na sobie jakieś perfumy? Jeżeli tak, to jakie? Nie mam perfum, więc no nie mam. Byłaś w tym roku u lekarza? Tak, byłam 3 razy chyba. Tak, 3 razy. Byłaś, nie, gdzie jest twój najlepszy przyjaciel? Nie wiem, a nie mam przyjaciela, tylko mam przyjaciółkę. A nie wiem, myślę, że w domu bawi się ze swoim psem. Nie wiem, tak myślę. Jeżeli to oglądasz, to powiedz mi, gdzie jesteś. Czy masz opaleniznę? W sumie trochę mam jeszcze, ale bardzo mało. Bardzo szybko mi zeszła. Jak patrzę na moje zdjęcia w wakacje, to byłam po prostu czarna, teraz jestem blada. Znaczy nie byłam taka czarna, czarna, tylko miałam bardzo dużą opaleniznę, ale nie byłam czarna, a no teraz no, jestem bladziutka.
Czego teraz słuchasz? Niczego, bo nagrywam ten film, więc niczego nie słucham. Czy kolekcjonujesz coś? Jeżeli tak, to co? Nie, nie kolekcjonuję nic i nigdy nie kolekcjonowałam. Następne pytanie. Kiedy ostatni raz zostałaś zatrzymana przez policję? Chyba nigdy. Czy piłaś kiedyś herbatę przez słomkę? Tak, bardzo często piłam w takim kubeczku, co jest wejście na słomkę i zawsze robiłam sobie herbatę. Później czekałam, aż była zimna, wlewałam sobie do tego kubeczka i piłam przez słomkę i herbata przez słomkę zimna to jest coś wspaniałego. Co ostatnio napisałaś w ostatnim SMS-ie? Nie wiem, ale sprawdzę to SMS-ie, więc nie na Messengerze, tylko w SMS-ie. Napisałam do mojej mamy OK. No więc tak. Następne pytanie. Chyba trochę sobie poczekamy do następnego pytania, więc ja znajdę te pytania i do Was wrócę. Okej, znalazłam już i możemy kontynuować, tylko muszę znowu tu wejść i się jakoś Dobra. Okej, następne pytanie. To jest 24 pytanie. Lubisz ostre przyprawy? Nie, nienawidzę nic ostrego. Żadnych przypraw, nic ostrego, serio. Zawsze po prostu kiedyś, znaczy całkiem niedawno chyba, no na początku października byłam z moimi przyjaciółmi, no nie przyjaciółmi, ale no kolegami, koleżankami z klasy w KFC i wzięłam sobie chyba, nie wiem, ale nie pamiętam już co, ale wzięłam sobie coś takiego ostrego bardzo. Zjadłam dwa gryzy, przepiłam dwoma kubkami Liptona i musiałam to wyrzucić, bo nie mogłam tego przełknąć. Kiedy ostatni raz wziąłeś prysznic? Wzięłaś prysznic? Teraz mam wannę, ale prysznic wzięłam w środę. Albo w czwartek. W czwartek wzięłam prysznic. Czy jesteś bogata? Nie, nie powiem, że jestem bogata, bo no nie jestem. Jaka jest u Ciebie pogoda? Jest bardzo dzisiaj ładnie, świeci słonko, jest zielono, tylko są kałuże, bo padało w nocy, ale jest bardzo ładna pogoda dzisiaj. Nie wiem, czy jest zimno, chyba raczej nie tak bardzo. Chyba jest 16 stopni z tego, co widzę.
O której godzinie budzisz się rano? To zależy, na którą mam do szkoły, ale mam... Jak mam na 8, to wstaję 6:40. Jak mam na 8:45, to się często zdarza, no to wstaję o 7, nawet wcześniej, no o 7 zazwyczaj. Jak mam na później, czyli na przykład na 12 czy na 9, to wstaję gdzieś tak 7:40, no zależy, ale do 8, zazwyczaj do 8. Po 8 to no już bym się dawno spóźniła do szkoły. Jaki film ostatnio widziałaś? Widziałam Przeciętna blondynka, albo nie, tylko no nie mogę sobie przypomnieć, ale mogę wam powiedzieć, o czym on opowiadał. No to to był film o blondynce, która zakochała się w takim chłopaku, który z nią zerwał, bo powiedział jej, że on potrzebuje poważniejszej dziewczyny, a tamta dziewczyna była taka, wiecie, wszystko różowe i w ogóle, dlatego z nią zerwał i ona postanowiła, i on chciał studiować prawo, dlatego powiedział jej, że właśnie potrzebuje poważniejszej dziewczyny. I ona postanowiła, że też zacznie studiować prawo. Na początku jej się nie układało, ale później radziła sobie lepiej od niego i właśnie dostała się na studia i nawet prowadziła taką sprawę bardzo ważną i ją wygrała, więc no, bardzo fajny film ogólnie. Jak masz dzwonek w telefonie? Ja mam no, po prostu taki dzwonek, nie piosenka, tylko taki normalny dzwonek. I czy byłaś kiedyś w innym kraju? Byłam w innym kraju, ale nie leciałam samolotem. Ile masz rodzeństwa? Nie mam w ogóle rodzeństwa. Komputer stacjonarny czy laptop? Laptop. Co planujesz dziś robić? No dzisiaj ogólnie mam taki dzień w domu, bez sobota i ogólnie dzisiejszy dzień... O, jakie słoneczko wyszło. Mam nadzieję, że to zobaczycie, ale jest piękna pogoda dzisiaj. A dzisiaj chyba będzie taki dzień w domu. Może wyjdę jeszcze dzisiaj na jakieś foteczki, żeby wrzucić na Instagrama, ale tak to raczej dom.
Kiedy ostatni raz płakałaś? Wczoraj? Tak, wczoraj. Jakie jest twoje ulubione radio? Nie mam chyba. No, nie mam. Co wolisz, hamburgera czy kebaba? Hamburgera. Jaki jest twój kolor oczu? Nikt, nikt, dosłownie nikt nie może jakby zobaczyć mojego koloru oczu. Znaczy stwierdzić, jaki mam kolor oczu, bo ja mam pomieszanie zieleni z niebieskim i troszkę białego. Ja mam bardzo dziwne oczy. Co robiłaś o 24 w nocy? 24. Tak, wszystko przekładałam z jednego telefonu do drugiego telefonu, że mój tata dostał nowy telefon i z tego starego telefonu wszystko przełożyłam mu na ten nowy telefon. No to to robiłam.